Cztery osoby zginęły w dramatycznym wypadku pod Przasnyszem, do którego doszło 29 listopada późnym wieczorem w miejscowości Mącice. Na prostym, leśnym odcinku drogi Chorzele-Wielbark zderzyły się czołowo Skoda Superb i Volkswagen Passat. Siła uderzenia była potężna. Skoda wpadła do rowu i w ułamku sekund stanęła w płomieniach wskutek wycieku paliwa. W spalonym wraku znaleziono ciała 27-letniej pary z powiatu olsztyńskiego. Volkswagen zatrzymał się po przeciwnej stronie drogi. Jechało nim trzech mężczyzn, 31-letni kierowca i 48-letni pasażer zginęli na miejscu, ich ciała leżały obok pojazdu. Trzecia osoba, 36-latek, przeżyła, ale trafiła do szpitala w ciężkim stanie. Ustalenia prokuratury są jednoznaczne. To kierowca Volkswagena zjechał na przeciwny pas ruchu, jadąc około 104 km na godzinę przy dopuszczalnych 90 biegli wykluczyli, by stan techniczny aut miał wpływ na wypadek, a kierowca Skody poruszał się prawidłowo. Sekcja zwłok i badania toksykologiczne ujawniły, że sprawca tragedii był kompletnie pijany, 3,52 promila alkoholu oraz pod wpływem MDMA i śladowych ilości amfetaminy. Prokuratura umorzyła postępowanie z powodu śmierci sprawcy, choć decyzja nie jest jeszcze prawomocna. Tragedia wstrząsnęła lokalną społecznością.